Okej, więc o 3 snowballe rzucaj. 3, 4. Okej, no dobra. 3, 4. Prawie widzieliście? Oj, zginąłem. Jeszcze trochę, spróbuję, po prostu kupię bloki, a ty mi możesz dać perły. Okej, dzięki, dzięki. Chodź na kolejny tutaj. 4 snowballe spróbuję. 3, 4. Co? Let's go! Fajne! 3, 4. Co? Okej, prawie co zrobiłem i to by było bardzo fajne, ale nie zrobiłem. Okej, ostatni chodź, bo film jest całkiem długi już. 3, 4. Okej. Mogę to przynajmniej... Nie mogę. Okej, dzięki za oglądanie, to było fajne. Pa!